Cześć, ja jestem Iwanoskopo Live, a to jest następny odcinek. No Jezus, ja. Cześć, ja jestem Iwanoskopo Animations, a to jest następny odcinek Jak animować. Przepraszam, że długo nie było filmiku, ale dobra. Więc zapraszam. Więc w dzisiejszym odcinku będziemy do tego, do tego, do tej do animacji będziemy używali Minecraft Skin Viewer. Taki program, przez który możemy czytać sobie na przykład, który możemy sobie edytować skiny, na przykład jeżeli wpiszemy sobie jakąś nazwę użytkownika, na przykład mojego brata, powiedzmy, to sobie wczytamy jako tej osoby skina. A i możemy zawsze skina, którego zainstalowaliśmy, możemy sobie tutaj dać. Ja właśnie sobie Pikachu dałam i sobie właśnie takiego machającego Pikachu chcę zrobić jako animację. Chcę mu zrobić taką animację, że sobie macha do nas i w ogóle. Ale dobra. Więc robi, kiedy robimy sobie jakąś animację, ja niestety nie robię tego Pikachu, ponieważ ja już go zrobiłam. To jest milionowa próba nagrania tego filmiku i w ogóle. I właśnie tutaj, kiedy już ustawimy, to klikamy prawym przyciskiem byle gdzie i ten. I ten. Sobie wtedy właśnie prawym przyciskiem jeszcze robimy i klikamy zapisz, zapisz obraz jako. I sobie właśnie zapisujemy w jakimś tam folderze. Ja sobie właśnie w Pikachu Animal już zrobiłam animację. I ten, ja już sobie wyłączam, ponieważ wiecie, później to kiedy zrobicie, to cały czas zapisujecie i dopóki to zrobić, tego nie zrobicie. I dobra, wchodzimy w Windows Movie Maker. Ja jestem w innym na innym komputerze, więc mam inną wersję chyba, a po prostu zainstalowałam z czegoś innego. I tutaj pewnie mamy jakąś, a poczekajcie, ja to wszystko usunę. I dobra, macie tutaj takie coś. Takie coś, no widzicie, widzicie. I wtedy nie możemy sobie tutaj wybrać już, tak jak tam ja miałam, nie możemy sobie po prostu wybrać pliku, tylko musimy wejść w folder, gdzie mamy te wszystkie pliki, które chcemy tutaj przeciągnąć, które chcemy w animacji, przeciągamy, wybieramy wszystkie, które chcemy i przeciągamy tu. Też jest taki sposób, że pokażę wam, że klikacie w jakieś, klik, trzymacie kontrol i klikacie w inne i już wam się zaznacza to, co chce, wszystko i w ogóle to jest fajne, to jest fajne. I w ogóle. Więc dobra. Więc ma, kiedy już to mamy, zaznaczamy teraz te tutaj, te wszystkie i przeciągamy tutaj. Do tego.
Jeżeli i wtedy sobie mam już animację po kolei. Chodzi o to, jak zaznaczymy. Jeżeli zaznaczymy tak, to się ustawi tak, jak po, no, w kolejności jak chcemy zrobić. Więc dobra, coś takiego. I teraz, kiedy to zrobimy, to klikamy pokaż oś czasu. I tutaj mamy naszą oś czasu. Ja tutaj sobie ją powiększę. O tak. I... Ale zobaczcie, już to mamy, co nie? Ale zobaczcie, jaka animacja jest długa. On bardzo długo, post-, nasza postać bardzo długo macha. Jak to naprawić? Właśnie wchodzicie, dlatego weszliśmy w tą osię. Oś. I teraz tak, zaznaczamy, albo zrobię tak, zaznaczamy i, i musimy ustawić tak myszkę, żeby był tak, była taka strzałka i przeciągamy, żeby było, no może być, nie musi być mega krótko, ale możecie i wtedy ustawiacie po prostu jak, jak, jak długość, jaką chcecie. Ja właśnie ustawiam bardzo krótką długość, bo ja chcę, żeby to było nawet bardzo płynne. A, dobra, już to trwa piętnaście, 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 piętnaście milisekund. Spoko, takie coś może być. To te, ty też piętnaście sek-, milisekund i tak wszystko ma miejsce, żeby było piętnaście milisekund. I tak wszystko sobie tak... O Jezus, nie, tak nie robimy. Tego tak nie, tak, tego tak nie robimy, no. Tutaj wszystko skracam już. Yy, więc dobra. Poczekajcie na mnie, poczekajcie na mnie, na pewno ka-, bo nie każdy teraz przy-, po prostu przewija. No może nie każdy. Okej. Ale pewnie są jakieś osoby, które teraz to przewijają. Dobra. Czyli piętnaście, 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 wszystko piętnaście milisekund, jest dobra. Teraz mamy taki krótszy film. Filmik jest dobra. Teraz na sam początek bierzemy i zaczynamy. No i bardzo ładnie, szybko nam idzie, leci ręka niż wcześniej. Więc dobra, ja tą animację dokończę, y, poza odcinkiem. Tak dodam już inne tam jeszcze rzeczy i w ogóle, ale teraz kończę odcinek, więc dobra. Więc, więc dobra, mam nadzieję, że było fajnie. Nie zapomnijcie zostawić lajka lub suba i suba lub suba. Fajny komentarz może. I dobra. Miłej nocy. Trzymajcie się. Cześć!